Kochani, kochani, Klaudia El Dursi wstawiła zdjęcie na swojego Instagrama, że kilkanaście minut temu, że już dwudziestego szóstego lipca, dwa dni temu, urodziła już y, <laughs> swojego dzidziusia. Niesamowite, bardzo, bardzo się cieszę. Klaudia relacjonowała w ogóle swój stan i na Instagramie. I no, i ciąża była dosyć widoczna na jej social mediach. No a teraz poinformowała, że wszystko jest w porządku, że poród odbył się zgodnie z planem. Wstawiła urocze zdjęcie razem ze swoim noworodkiem na swojego Instagrama, co oznacza, że wszystko jest w porządku, że poród się udał. Także bardzo, bardzo się cieszę i trzymam mocno kciuki, aby dalej było wszystko w porządku, aby mama wróciła razem ze swoim niemowlakiem już do domu niedługo, jak najszybciej i żeby mogła się dzieckiem nacieszyć już w towarzystwie rodziny, znajomych, w domowym zaciszu, bo to zawsze jednak mimo wszystko jest o wiele lepsze. Także gratuluję, gratuluję świeżo upieczonym rodzicom, życzę dużo cierpliwości, radości z macierzyństwa, z tacierzyństwa i wszystkiego co najlepsze.